Choroby odglebowe stanowią coraz większy problem dla osób zajmujących się uprawą roślin. Koppert pomaga stawić czoła tego rodzaju wyzwaniom, proponując rozwiązania biologiczne, które przyczyniają się do bardziej zrównoważonego rolnictwa. Takim rozwiązaniem jest TRIANUM. Produkt oparty jest na pożytecznym grzybie, który zapobiega chorobom przenoszonym przez glebę i wspiera ich zwalczanie. Powinien być stosowany na początku cyklu uprawy. Jak działa TRIANUM? TRIANUM rozwija się na powierzchni korzeni szybciej niż inne grzyby glebowe, tworząc w ten sposób barierę dla patogenów. Tym samym odcina źródło składników odżywczych niezbędnych do ich rozwoju. TRIANUM obrasta również grzybnię patogenów, powodując jej obumieranie przez rozkład ścian komórkowych. TRIANUM jest czymś znacznie więcej niż tylko biologicznym fungicydem. Wzmacnia system korzeniowy oraz mechanizmy obronne części nadziemnych, dzięki czemu rośliny są silniejsze i bardziej jednolite. TRIANUM. Naturalna ochrona przed chorobami odglebowymi.